We're talking legends. Won't back down until our hands are to the heavens. Heroes, we're talking legends.
Witajcie, z tej strony Dwoderyn, zapraszam do omówienia drugiego odcinka drugiego sezonu Stargirl, gdzie pojawi się kolejna, a właściwie kolejna i nowa zielona latarnia. Zapraszam. W pierwszej scenie tego odcinka widzimy, że Eclipso atakuje jakąś dziewczynę. O, to jest rozwinięcie w scenie sceny ostatniej poprzedniego odcinka, gdzie no, widzieliśmy, że Eclipso szuka członków do nowego, no, nowego Justice Society of America. Później jesteśmy świadkami sceny, gdzie dziewczynka dostała pierścień od swojego taty. No i chciała ona najpierw go nałożyć, ale tutaj to nie jest tak, tutaj nie robimy tak, jak to by powiedział <laughs> Black Panther. No bo to nie, to nie człowiek wkłada pierścień zielonej latarni, ale jest wręcz przeciwnie, pierścień sam wybiera swojego kolejnego właściciela, tylko zielona latarnia ginie, pierścień zlatuje z jego palców i szuka sobie kolejnego właściciela, który no, będzie godny. No i wtedy no chociażby do Hala, yy, wtedy jak yy, ten zielona latarnia poprzednik został zabity, no to ruszył właśnie do Hala, się pokazał ten pierścień, mówiąc, że Halu Jordanie, do tej jest zostałeś wybrany do kolejnej, no, jako kolejne latarnie, bo masz dosyć mocną siłę woli, czy coś takiego. Więc no to było to, to jest właśnie <laughs> tak, jak ten pierścień działa. W kolejnej scenie się przenosimy już do teraźniejszości. Pamiętamy w poprzednim odcinku Stargirl stoczyła walkę z tą córką Zielonej Latarni, czyli nową Zieloną Latarnią. No i widzimy, że Berło, właściwie staff Super Stargirl, no nie lubi pierścienia zielonych latarni. W następnej scenie dziewczyna przeprasza za zniszczenia, ale przecież tak to <laughs> rodzice powiedzieli, że to wszystko Courtney zrobiła, bo to, to jest prawda, akurat tutaj berłem to wypaliła dosyć mocne ślady w ścianie, no trzeba, no, malowanie to jest niezbędne tutaj, ale mniejsza o to. I właśnie tutaj się przedstawiła jako córka Alana Scotta, czyli no zieloną latarnię. I tutaj no niestety zostałem rozczarowany przez serial, bo nie jest to córka Johna Diggle, ale Stripesy mówi, że tak, go, kojarzy tego gościa, to on był poprzednią zieloną latarnią w Justice Society of America, czyli takiego wcześniejszego Justice League.
W kolejnych scenach widzimy tutaj, że nasza, no, że Stargirl, że Courtney tutaj nie jest przekonana co do tej zielonej latarni. Tutaj no, czuję, że to jest jakiś podstęp. A Jedi, czyli no, ta zielona, córka zielonej latarni, tutaj dosyć fajne śniadanie zrobiła dla całej rodziny w podziękowaniu za to, że no, dali jej tutaj nocleg. W kolejnej scenie widzimy, jak rycerz spełnił swoje zadanie, czyli no, ulepszył zbroję Stripesiego. Teraz może ona miotać ogniem, co się no, na pewno przyda, jeśli mają walczyć z no, legionem, złym legionem tych Justice Society of America. Chociaż no jeszcze o tym nie wiedzą, że muszą się z nim zmierzyć, z tymi znowu grupą. To nawet grupa jeszcze nie jest utworzona, więc na razie nie ma na co walczyć i z kim, ale dobrze, ma nową broń w swojej zbroi. No i widzimy, że tutaj się dzieje taka sama rzecz jak, taka sama rzecz jak z Johnem Diggle w, pamiętacie tutaj we Flashu, że no ktoś go wołał, ten pierścień go wołał. No i tak samo jest w tym przypadku, tutaj wołają ją do korpusu, tak jak i Johna Diggle. No, pamiętacie John Diggle, jak tylko te ataki się nasiliły, no gdzieś zniknął. Później widzieliśmy go w Superman i Lois. Ciekawe, czy już wiesz, i w ósmym sezonie to jesteśmy pewni, że pojawi się we Flashu jako zielona latarnia. No i widzimy, jak dzięki pomocy Pita, no, czy też Stripesiego, udaje się w tutaj swoim pierścieniu coś stworzyć. Jest to samochód. No i to jest pierwsze <laughs> użycie mocy zielonej latarni, co naprawdę jest no mega, może stworzyć, no bo dzięki temu pierścieniowi może stworzyć to, o czym pomyśli. Tutaj jest jedynym ograniczeniem tej jej mocy, to właściwie jest wyobraźnia, więc no zawsze tutaj może stworzyć, co jej się podoba. Minigana, wszystko. Mamy scenę, gdzie tą dziewczynę z pierwszej sceny tego odcinku Eclipse'u coś jej tutaj wmawia, coś chce ją przyciągnąć na zieloną stronę, raczej żeby stała się złoczyńcą. A w następnej scenie widzimy, jak Pete tutaj mówi dla Courtney, że niepotrzebnie się tutaj martwi o zieloną latarnię, ponieważ ona jest jak najbardziej w porządku. No i, no i ona jest jak Courtney na początku, nie, nie może się odnaleźć, potrzebuje nauczyciela. No i że Pete jest tutaj takim nauczycielem, też podobnie było jak to było w pierwszym sezonie, gdzie on był właśnie nauczycielem dla Courtney. Tutaj Jenny, no w swojej tutaj złości wywala tutaj ładowarkę do zielonej latarni, no i dzieje się coś takiego. No i nie wiemy co dalej, no bo tutaj ta scena się kończy.
No i właśnie tutaj zaczęła ta latarnia dosyć mocno tutaj eksplodować. No i Stargirl oczywiście wpadła na mega dobry pomysł, że tutaj jest za dużo energii, no i musi tutaj do pierścienia skumulować, żeby naładować pierścień. Co, co oczywiście się udało, ale po promień właśnie tutaj tej mocy przez te tyle lat nieużywania tej latarni był tak duży, że eksplodowało. No i tutaj wszystkich bohaterów powaliło na ziemię, jak widzimy tutaj, no łącznie z Stargirl. A tutaj <laughs> nasza zielona latarnia wręcz eminuje swoją energią. No i jak samo tutaj mówi, myśli, że może latać, a po chwili zaczyna to robić. Po tej mega scenie dowiadujemy się, że stary wróg powrócił. Czyli no ten taki koleś, jak oglądaliście tę serię, taki jakby taki magik, który chciał tutaj nawet z matką Courtney rozmawiał. Tutaj próbują się z nią dogadać. No i tutaj miał dosyć od razu się dziwnie wydawał. No i tutaj oczywiście, no i tutaj przeczucie mnie nie zawiodło, ponieważ jest to The Villains Old Days. Oczywiście nasza Stargirl no jest no zachwycona tym, że może znowu sobie powalczyć z jakimś przestępcą, więc łapie za, oczywiście od razu, gdy tylko Stripesy to powiedział, za swój staw, no i chce walczyć. Ponownie przenosimy się do kobiety z początku odcinku, właściwie już raczej tutaj się nie przenosimy, nie będziemy przenosić właściwie, bo no bo Eclipso ją zabiła, gdy tylko chciała się w niej przeciwstawić, ją zaatakowała nożem, no ale wtedy Eclipso się aktywowała i pokazała nam swoją prawdziwą twarz, no i wyssała z niej życie. A propos, fajnie zrobiona twarz, taka naprawdę demoniczna. No i wtedy Sylwia się kłóci, kłóci z tym Eclipso, właściwie z kryształem, który <laughs> mówi, że, że no, zrobił to, żeby ją chronić. Ona jedynie Sylwii powiedziała, że ona sama może się chronić, żeby ją więcej tutaj nie, tutaj tak nie robił, bo ona chce to kontrolować. Po czym oczywiście tak powiedział tak w kpiący sposób, że tak, oczywiście, to ty jesteś, kontrolujesz, ja jestem do twoich usług, co oczywiście jest bullshitem. On, Eclipse, będzie nad nią przyjmować coraz większą kontrolę. I kamera się oddala i się ten odcinek kończy w ten sposób. No moi drodzy, kolejny wspaniały odcinek. Naprawdę mi się podobała taka fajna, no teenage trochę drama i też w, w fajny sposób przeprowadzona i nie jest to wcale nachalny, a wręcz nawet fajne. Tutaj te wątki w Courtney, gdzie latarnia naprawdę mi się podobał. No i w końcu w trzecim odcinku no zobaczymy Stargirl w akcji, nie? A nie tylko Courtney w tym swoim no, normalnym outficie. Co jest fajne, no widzieć ją w tym normalnym outficie, że ma normalne życie, no ale tutaj nie jesteśmy po to, żeby tutaj oglądać jakieś normalne życie normalnej nastolatki, tylko potyczki Stargirl ze złoczyńcami, a to dostanie na pewno w następnym odcinku, którego się nie mogę doczekać. No i cóż, trzymajcie się tym razem. No i ocencie oczywiście materiał. Ja ocenię go jak najbardziej pozytywnie, fajny odcinek. O taki, żeby wprowadzić nową postać, jaką jest Eclipse i Zielona Latarnia, więc no. Zrobił to idealnie, wręcz można powiedzieć. Do usłyszenia.